Upadek po rozpadzie Z S R R. nineteen ninety-two nineteen ninety-five. Zakłady K Z K T wpadają w kryzys. Produkcja K Z K T siedemdziesiąt cztery dwadzieścia osiem zostaje wstrzymana. Do na próby ratowania. Modernizacje istniejących pojazdów, na przykład wymiana silników na Jamza D A O. Oferta dla armii Rosji i krajów W N P, brak większych zamówień. Następcy i konkurencja. Basic cztery zero trzy. Rosyjska platforma dla systemu E cztery. Bardziej nowoczesna, ale mniej uniwersalna. M Z K T siedem dziewięć dwa dwa jeden. Białoruski transporter dla rakiet Topolma. Przejął część zadań K Z K T siedem siedem cztery dwa osiem. Gdzie można go dziś zobaczyć? Jaby Muzeum Artylerii w tysiąc osiemset Petersburgu, jeden z ostatnich zachowanych egzemplarzy. U S A poligony wojskowe, na przykład w Rosji i Białorusi używane do szkoleń. Kolekcjonerzy. Pojedyncze sztuki w rękach prywatnych, głównie w Rosji. Ciekawostki i nieznane fakty. A pożeracz paliwa spalał nawet sto sto kilometrów, co ograniczało jego operacyjność. Eksport. Kilka egzemplarzy trafiło do Indii i Algierii, ale bez większego znaczenia. Awaryjność. Problemy z elektroniką w warunkach ekstremalnych mrozów.